Z tej strony FeisKei i dzisiaj nagrywam taki na telefonie filmik, taki krótki, bo chciałem porozmawiać z moją nową myszką, bo ja mam nową myszkę bezprzewodową. Jutro będzie na pewno filmik z tej myszki, jak będę grał na niej. No to zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i no. Widzimy się, jak będę już miał myszki przy sobie. No to tutaj e, jest moja stara myszka. Świeciła, ale ona się zepsuła, jak podłączyłem do PlayStation cztery, no i no. Ona tak normalna, fajna dla mnie, tylko że mam, no nie jestem już taki duży i mama mi nie pozwala tak blisko siedzieć. No to no, no to mi kupiła bezprzewodowa, nie widać może już ją z tyłu, no to no, to jest taka myszka. Polecam bardzo, bardzo. No i no. Przejdźmy do tej mojej nowej myszki. Ona jest taka, no to nie tak jak ta, ona, nie wiem, większość e, myszek jest o takie, o takie, normalne są, nie? Takie niezgięte, takie normalne. A ta tak znaczy, ona jest bezprzewodowa, ma stick, tylko ona jest taka dziwna po, no. Bo patrzcie, tutaj chcę, pokażę wam, nie ma, ja muszę trzymać jedną ręką. Tutaj ona ma takie przejednie i tutaj ona jest tak do środka i tutaj ona ma tutaj, ona jest taka większa tu, a tutaj taka mniejsza i ten guzik tutaj jest taki pośrednio i najbardziej jak się gra, to denerwuje, jak tutaj, bo można tutaj niechcący na, bo tak się trz-, nie, wpiszcie w komentarzach, jak wytrzymacie ręce, bo ja tak trzymam i akurat tutaj jest guzik na tą tą, zawsze jak ja trzymam tę rękę, to ona mnie denerwuje, że ja niekiedy nacisnę, jak jestem w fajcie, to zawsze sobie zmieniam czułość, nie? Dzisiaj mam pierwszy dzień tą myszkę, ona mi na razie nie dopasowała, ale jak się przyzwyczaję, no to no. No to my się widzimy w jutrzejszym odcinku, no to do jutra.